No, odwiedzamy Rzym, a dokładnie Watykan. Magic Kingdom, Floryda, Cleveland. No i przenosimy się do Włoch. Pizza, pizza. No i dalej we Włoszech, Mediolan. Sydney, Australia. Koloseum. To jest Niagara.
Zrobili, jakby miało bardzo.
O, Niagara. Tu amerykańska strona. Tu, a ta jest kanadyjska. Tu kiedyś byłem dawno temu. Fajnie było tam. Jesteśmy w Rzymie, w pięknej fontannie. Ewa, fajnie, fajnie?
Uwaga.
Wieża Eiffla we Francji. Piękna. O, jesteśmy w Niemczech, w Berlinie. Dzień dobry, dzień dobry. A teraz przenosimy się do Kolonii. Katedra w Köln. To jest most w Japonii. I od razu przenosimy się na London Eye. London.
O, a jak się nazywają ci prezydenci, którzy tam są, wyryci? Lincoln, Washington, Roosevelt i co? Kto jest jeszcze?
Nie pamiętam.
Dzień dobry, Ewa. Jak to jest być pierwszą kobietą prezydentem Stanów Zjednoczonych?
Wspaniale.
Dobrze, dobrze. Dobrze się mieszka w takim małym domku?
Trochę ciasno.
Dubaj. Bazylika Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Tak, Izrael, Palestyna. A to jest wyspa Fuji. Jesteśmy w Japonii. Tak, wulkan, to jest wulkan. Aha. O, i jesteśmy w Grecji. Fajnie Grecji jest ciepło, nie? <laughs> A tu jest... To jest posąg grecki. Bóg. Rio de Janeiro! Brazylia! Dzień dobry, a co to jest? A to jest te w Meksyku, tak? Jak to się nazywa? Też jakaś piramida w Meksyku. Machu Picchu czy... O, jesteśmy wulkan Etna. Nie wiedziałem, że Etna jest koło piramid.